Panie trenerze, przed nami hit kolejki. Nie da się tego ukryć, przecież lider Wisła Kraków do Głogowa, mecz pełen emocji, te emocje już czuć na mieście. Dużo o tym meczu się mówi, a co mówi się w szatni? Czy te emocje też są wam obecne?
Nie, na pewno są te emocje, natomiast bardzo staramy się my jako sztab szkoleniowy przygotować zawodników, że to jest kolejny nasz przeciwnik, oczywiście lider, nie możemy o tym zapomnieć, ale idziemy tym swoim trybem. Czyli najpierw przygotowania, jeśli chodzi o podsumowanie naszych meczów, meczu ostatniego z GKS-em Tychy i jednocześnie poprawienie pewnych elementów taktycznych i technicznych, jeśli chodzi o ten element. I za 2 dni dopiero zaczynamy się, można powiedzieć, zajmować bardzo mocno, szczegółowo Wisłą Kraków.
Mecze trudne już były w Głogowie, między innymi Śląsk Wrocław tutaj u nas gościł, więc my mamy doświadczenie grania z takimi zespołami z topu i my w tym meczu też dominowaliśmy na boisku, my nie byliśmy wcale gorszą drużyną w meczu ze Śląskiem, podobnie będzie z Wisłą, też narzucimy swoje tempo gry.
Pokażę mecz. Na pewno będziemy chcieli swój sposób pokazać na boisku, czyli kontrolować grę we wszystkich fazach gry, w 6 fazach gry, tak więc będziemy chcieli się zderzyć z zespołem, który jest najlepszy, jeśli chodzi o liczbę zdobytych bramek, jest najlepszy w lidze, jeśli chodzi o liczbę strzałów bramek, jest drugi, jeśli chodzi o dryblingi, jest trzeci, jeśli chodzi o dośrodkowania, tak więc jest pierwszy, jeśli chodzi o utrzymanie się przy piłce, tak więc musimy wszystko zrobić, żebyśmy my mogli te fazy kontrolować, czyli tą fazę ich przede wszystkim atakowania i fazę przejścia z obrony do ataku, gdzie mają bardzo mocną, bo są zawodnikami o dużych umiejętnościach indywidualnych. Natomiast będziemy wszystko robić, żeby jednak też swoje atuty pokazać. No i w niedzielę mam nadzieję, że to się sprawdzi.
I pierwsi pod względem straconych bramek, najlepsi, tak można powiedzieć, a wy drudzy.
Tak, my bardzo pielęgnujemy również element gry w defensywie. Tak jak niektórzy mówią, że to jest nasze oczko w głowie. Nie, nie do końca. Jest to bardzo ważny element. Tutaj jesteśmy zero-jedynkowi, jeśli chodzi o pewne elementy defensywne, bo tu musi być bardzo ważna dyscyplina, musi być poświęcenie dla zespołu, musi być odpowiedzialność, no i rozumienie gry w defensywie. To nie chodzi tylko o charakter, tylko chodzi też o rozumienie, w którym momencie możemy się wrywać, a w którym momentach jednak idziemy bardzo mocno w kontakt. To na pewno tak. Cieszymy się, że tak jest i chcemy dalej to podtrzymać, żeby być zespołem jednym z najlepszych, jeśli chodzi o grę w defensywie.
Jeśli patrzymy na skład Wisły Kraków, tam widzimy takie wielkie postacie. Patrzymy na Chrobrego, widzimy kolektyw. Kolektyw, który gra świetnie w defensywie i w ataku i każdy, kto ma jakąś okazję, to uderza albo i strzela gole, bo nawet obrońcy te bramki zdobywają.
Tak, naszym najlepszym zawodnikiem jest zespół, ale uważam, że mamy kilku zawodników, którzy będą w przyszłości grali na wysokim poziomie w piłkę nożną. No, cieszymy się wczorajszego powołania dwóch naszych zawodników, czyli Szymka Bartlewicza i Kacpra Nowakowskiego, tak więc kolejny, trzeci już nasz reprezentant młodzieżowy, ale uważam, że mamy kilku zawodników w pierwszym zespole, którzy mają marzenia o grze w Ekstraklasie na wysokim poziomie i myślę, że pokazują, że są zawodnikami, którzy zasługują na to wcześniej czy później, żeby tam się znaleźć. Tak więc na pewno kolektyw, ale też są indywidualności.
Oczywiście zapraszam na ten mecz. On 2 listopada o godzinie 14:30. Wsparcie z trybun jak najbardziej wskazane. Słyszałem, że bilety wyprzedają się jak świeże bułeczki.
To bardzo nas cieszy. Nie wiem, jaka sytuacja jest. Chciałem, żeby był pełny stadion. Chciałbym, żeby kibice przyszli nasi na Chrobrego Głogów, który gra z Wisłą Kraków, a nie na Wisłę Kraków. Tego wszystkim można powiedzieć. Chciałbym wszystkich nastawić, żeby jednak patrzyli na swój zespół, jak swojego zespół się przeobraża, jak zaczyna grać w piłkę, jak zaczyna kreować, jak zaczyna cieszyć, pokazywać, jaki ma charakter, jaki nieustępliwość i chciałem, żeby to nasi kibice zauważyli i zrobimy wszystko, żeby im to pokazać.